Hej! Chcieliśmy wam powiedzieć parę dobrych słów.
Tak, wiemy, że kwarantanna jest ciężka dla nas wszystkich, ale musimy to przeżyć, bo kiedyś się skończy i wrócimy do normalności.
Właśnie, po prostu trzeba znaleźć pozytywy w drobnostkach. I na przykład to, że macie wreszcie czas na bycie z rodziną.
Właśnie, więc trzymamy za was wszystkich kciuki i wiemy, że na pewno sobie poradzicie.
Właśnie. Pa!
Cześć, możecie zostać super bohaterami po prostu nie wychodząc z domu, więc do dzieła. Jeszcze trochę to wszystko się skończy i znowu dostaniecie wycisk na W F-ie. Siema.
Będzie dobrze.
Kochani, pamiętajcie, wszystko będzie
dobrze.
Cześć kochani, mam nadzieję, że niebawem się zobaczymy. Ale tymczasem siedźcie bezpiecznie w swoich domach i pamiętajcie, będzie dobrze.
Hejka! Wiem, że jest Ci teraz bardzo, ale to bardzo ciężko i wiem też, że na pewno tęsknisz za swoją przyjaciółką z ławki czy kumplem z klasy. Ale może zamiast się zamartwiać, że nie możecie razem wyjść, porozmawiać, może po prostu do siebie zadzwońcie, wtedy też będziecie mogli pogadać, w razie trudności wytłumaczyć sobie pewne rzeczy, na przykład z matematyki, z chemii. Uwierzcie mi, też może być fajnie. Także trzymam kciuki za to, że wrócimy wszyscy cali i zdrowi do szkoły. Pa!
Cześć! Wiem, że zaistniała sytuacja jest dla nas wielkim przeżyciem. Po prostu zostańcie w domu. Wszystko będzie dobrze.
My nadrabiamy to, na co nie było czasu wcześniej. Pamiętajcie, po burzy wychodzi słońce. Będzie dobrze.
Będzie dobrze.
Będzie dobrze.
Będzie dobrze, nie martwcie się wirusem.